Cześć, witam serdecznie w kolejnym materiale na kanale Wielkopolska Zagroda. Jak widzicie, jałóweczka jest sama. Byczek, jak mówiłem, został sprzedany. No, a jałóweczka sobie tutaj sama już siedzi. Czekamy za wycieleniem za jakieś półtora tygodnia. Też tam jakieś cielaki zamierzam dokupić, jałówki. Na razie czekam, bo znajomy, który trochę sprowadza cielaki, to szuka coś, żeby coś może się znajdzie, jak nie to nie wiem, będę szukał po innych, ale do niego mam zaufanie, a po okolicy za bardzo nic nie ma. Fajna też istotna zmiana, o której nie mówiłem, bo nie mówiłem, a została zrobiona. No jak widać, jakoś tak mniej tych jałówek tutaj jest. O, jeszcze sobie jedna roga rozwaliła. Ale jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć jałówek zostało. Ja wiedziałem, ale <laughs> policzyłem w sumie tak, żebyście widzieli. W tym jedna bezrożna. Miały być zostać 3, a zostały 4 sprzedane. Z racji po pierwsze też miejsca, na łańcuch zbytnich nie chciałem dawać. Wolałem te pieniądze przeznaczyć i aktualnie tak robię. Szukamy jałówek mlecznych na rozmnożenie kolejnych krów mlecznych. Najprawdopodobniej. A tu zostały te w równym wieku najbardziej. Jałówki mleczne. Każda tutaj ma praktycznie różnica pomiędzy nimi może 2 miesiące max, ale myślę nawet nie. Pomniejszyła się obsada. W te oczywiście nie, tutaj są te mięsne. No ale tu się pomniejszyło, dlatego że no chciałbym tutaj je zacielać naturalnie i też wszystkie naraz, tamte były młodsze 3, a jedna była starsza, ale mięsna. U tych by się ona nie odnalazła z racji tego, że no była mniejsza i tak. I zostały jałówki sprzedane. Powiedziałbym, że po dobrych pieniądzach, nie straciłem na tym. A myślę, że kupię więcej nawet. O, spokojnie kupię z 5-6 cielaków i jeszcze zostanie jałówek. Tylko no muszą się pojawić jakieś. Też nie było ostatnio filmu z racji tego, że no się trochę rozchorowałem i kompletnie wyjęło mi to z życia na farmie, w gospodarstwie na parę dni. Więc jeśli chodzi o jałówki, no to obsada się pomniejszyła, kojce się wyszczupliły.
Mogło tu by biegać po 12 sztuk, jest po 6, czyli praktycznie na jeden kojec. No tam widać, głupieją. Ej, głupia jesteś. Ta jest głupia, ustawia inne, a jest jedna z młodszych. Ale głupiotka. Ustawia najstarszą która była szefową kiedyś. Będzie trzeba im pościelić, ale... Ale to jeszcze może jutro. Ogólnie fajne słońce w końcu wyszło. Uda nam się może w końcu dosuszyć trawy, żeby zabrać to siano. Nie zapowiadają deszczy już. Fajnie, co prawda popadało dla trawy i kukurydzy i zbóż. Był to idealny przebieg wiosny praktycznie, oprócz tych kilku zbyt chłodnych dni dla kukurydzy. No ale nie można mieć wszystkiego. No i wypuściłem Herefordy tutaj na pastwisko. Oczywiście buszują w maszynach, podjadają wszędzie. I no, tu myślę, że do jutra im to starczy. Najgorsze to, że tu kombinuję, mi się nie podoba. No a cielak, jak to cielak, chodzi, szuka nie wiadomo czego. I sobie bryka. O. Patrzę tylko, żeby nie uciekał zbytnio, a tak to niech sobie korzystają. No, na zakończenie dzisiejszej krótkiej relacji nasz oporowy przetrząsacz z 60 gotowy do jutrzejszej pracy. A co, trzeba ostatni raz to ruszyć jeszcze, tą trawę, praktycznie siano. I myślę, że jutro jest chyba czwartek, no to w piątek albo w sobotę suchutkie do zbioru będzie już. No, zostawcie łapkę w górę, komentarz i subskrypcję. I wyczekujcie już kolejnych materiałów, mam nadzieję regularnie, z nowościami na gospodarstwie.